Cześć robaczki moje kochane. Jak wiecie, no, mam dwa takie dwa kochane kociaki. Te leżą całymi dniami w oknie, patrząc z utęsknieniem na podwórko. No ale to są kotki niewychodzące. Niewychodzące, ponieważ no, one nam za młodu, w sumie do roku czasu, bardzo chorowały. Nie mogły w ogóle wychodzić na zewnątrz, kochani, no i są nienauczone. A my mieszkamy przy ruchliwej drodze, no i też po wsi tutaj walęta się dużo dzikich kotów. Dlatego słuchajcie, tutaj, o właśnie, na tym balkonie zrobimy im wolierę. No zobaczcie, ten balkon tutaj to jest właśnie balkon od pracowni, od naszego salonu. No i zabuduję go siatką. Kupiłem taką specjalną siatkę dla kotów. Zabuduję go siatką i będą miały bardzo fajną taką wolierę i miejsce wyjścia, jakąś namiastkę podwórka. Tym, że taką siatkę montuje się na zaczepy, a ja nie chcę montować jej na zaczepy, bo im nie ufam, więc e, zamontujemy na listwach drewnianych. O, zakupiłem takie listwy trzy na dwa centymetry i na nich będziemy robić, ale to najpierw trzeba wszystko powycinać. Wszystko jest wymierzone, więc idziemy do borowego warsztatu. Oczywiście zobaczcie, jak mi baby zagraciły mój warsztat. Będziemy robić tutaj wielkie sprzątanie. Jak będę miał do tego odpowiednie siły psychiczne. Dobra, kochani, timelapsik. Wymierzam wymiary, jakie chcę i tnę na pilarce ukosowej.
O, kochani, jak widzieliście na timelapsach, to pociąłem wszystko i polakierowałem, a tak dokładnie to zaimpregnowałem impregnatem do drewna. Położone są dwie warstwy. On sobie teraz będzie sechł do jutra, więc resztę roboty robimy jutro. Jutro już montujemy. No i zrobiłem też już takie otwory, yy, przez które będziemy mocować do ścian. A zrobiłem je przed impregnowaniem, żeby impregnat tam jeszcze sobie wsiąknął bardziej w drewno i zabezpieczył te otwory. No to co? Widzimy się jutro, gdy będziemy już to montować na balkonie. No cześć. Któregoś tam dnia z kolei, bo w międzyczasie robiliśmy prace ogrodowe. No i przy wolierze prace się przedłużyły. Yy, kochani, no zniosłem rzeczy już do domu. Są zaimpregnowane listwy. Tu mam w torbie jakieś kołki, gwoździe, tego typu rzeczy. No i oczywiście przyniosłem jeszcze wiertarę udarową oraz drabinę, bo bez niej to raczej bym nie dał rady zrobić. A musiałem z jakiegoś stołka, ale to niezbyt bezpieczne. Wieje dzisiaj okropnie, ale jest dwadzieścia stopni. Zaraz będziemy na wietrze działać. Yy, kochani, może zróbmy to tak, że ja teraz nagram na timelapsie, jak to robię, a potem wam pokażę, co jak zrobiłem i jak to wygląda. No i ruszyła się. Ruszyła się. Puściła się i ruszyła. Nogi szerzej. No. No to ja tym udarem wjeżdżamy to co?
A, zobaczcie, tutaj sobie już przygotowałem kołki. Na razie tutaj na górze, ale teraz po prostu najpierw muszę tutaj zamontować siatkę takierem i dopiero do góry to przypiąć. No, zobaczcie, to jest siatka. Taka będzie. I ją takierem do tego i to do góry. No, przybite takierem, już sobie śruby wziąłem. A żeby mi nie wypadły, to taki patent, troszkę je obwinąłem taśmą izolacyjną. Teraz pasuje to tutaj dopierdzielić, ale czekam. Czekam na moją żonę, bo tam o, dziedzic płacze. A bez Paulinki tej czterometrowej listwy z siatką, dosyć ciężką, no nie przypierdzielę. Musi mi pomóc, więc czekam. Pokaż mnie, chyba wypadł. Symbolicznie, że tak powiem. No co, kochani. O, wieje ostro. No jeszcze nie skończyłem, a już jest późno. Eee, I szybki mi się do takiera skończyły. Zrobiłem tylko na razie to jedno okienko. Tu już jest cacy, sierściuchy sobie tędy nie wyjdą. O, tu jest przykręcone. Oczywiście wzmocnione wszystko listwami na cacy. No, tutaj wiem, końcóweczki, ale kochani, o, tutaj na przykład widzicie, jest dziurka taka. No, niestety, troszkę mi takie malutkie kawałeczki drewna zabrakło. No, ale myślę, że też tak może zostać. Może być. Tu oczywiście ta siatka jeszcze będzie szła całkiem na dół. I tu będzie przykręcona listwa i do tej listwy będzie zamocowana.
Ech, kochani, no cóż, to chyba nie ma sensu, żebym ja pokazywał resztę tej e, roboty, jak tutaj robię. Pokażę wam, jak już będzie wszystko gotowe i po prostu skończone. O, tak się umówmy. Także pstrykam palcami i widzimy się, jak jest gotowe. Kochani, skończyłem. Paskudna dzisiaj pogoda. Leje, wieje, zimno. No, to jeszcze nie do końca, bo jeszcze mi wykończeniówka została. Podocinać resztę, co wystaje. Tu jeszcze takie listeweczki porobię, żeby były ładnie tu zasłonięte. No, ale jest już na tyle zrobione, że można wpuszczać sierściuchy. No, sierściuchy. No chodźcie, nie bójcie się. Chodźcie, chodźcie. No miał. No. Ajajaj. Co wy tu macie? Wasz plac zabaw tu będzie. No. Ajajaj, jakie zdezorientowane, nie wiedzą, co się dzieje. Gerciu, Trysia, no co robaczki? No możecie sobie tu chodzić. Trysia miauczy. Jeszcze to posprzątać rzeczywiście musimy. No. Tak, Trysiunia. No zwiedzaj, zwiedzaj, miał, miał. Gerciu się trzyma drastycznie blisko drzwi w razie czego. Tak. <laughs> No chodź, Gerciu, chodź, nie bój się. Słodziaki. Paula robi zalutka Michelina, ale tam się schowała. O, nie, idzie.
Co?
O, idzie ludek Michelin. <laughs> No, zimno, nie fajnie. Gerciu się musiałeś położyć tam, gdzie te cegły nawalone.
Żeby się koty nie zaziębiły.
Żeby się koty nie zaziębiły. Mhm. No, także no, mają zrobione, kochani. Dobra, słuchajcie, ja skończę tutaj, bo mam takie małe deseczki do przycięcia, przybicia. Skończę i widzimy się już w ostatecznej prezentacji. Kociaki. Maluchy kochane. <laughs> Kochani, witam po około dwóch tygodniach. Szczęśliwe, zadowolone. Woliera skończona, moi drodzy. Zobaczcie, cały balkon zabudowany. O, kociaki szczęśliwe. Trysia ostro poluje na ptaszki. Tak, bo tutaj wróbelki mają gniazdo pod rynną, a czy pod krokwią nad rynną. I poluje kociaczek. No robaczki zrobione, skończone, zabezpieczone. Sierściuchy nie wyjdą. Geralt też zadowolony. Tak, on teraz jest zły, bo dostał w dupę za to, że kurde moskitierę tu na balkonie <laughs> rozdziera, skacze po niej. No, mają tu już mm, koci zamek postawiony. Ja oczywiście też już mam wsadzone jakieś kwiatule, powojniki tutaj sobie będą rosły po tej siatce, żeby było przyjemnie, a jest to wsadzony powojnik doktor Rupens. Wsadziłem z jednej i z drugiej strony, żeby tu po prostu ładnie sobie zarastało. On jeszcze przy, przy, przy okazji cudownie kwitnie, no i nadaje się do hodowli W donicach. Kochani, jestem bardzo zadowolony, koty przeszczęśliwe, a was proszę, zostawcie tą subskrypcję na kanale. Jeżeli wam się podobało, zostawcie też tą łapkę. Jest to bardzo ważne, ponieważ dzięki tej łapce właśnie algorytmy YouTube'a lepiej pozycjonują moje filmy. No, a ja wam, kochani, bardzo serdecznie dziękuję. Róbcie swoim kotom, nawet na balkonach w bloku. Zobaczycie, jakie będą szczęśliwe i zadowolone. I co? No co? No co? No, trzymajcie się. Do następnego i hej!